Cześć, dzisiaj krótki tutorial, jak dostać darmowe Robux- Robuxy. Wchodzicie w sklep Play, y, tutaj musicie zainstalować Skin App for Robux. Y, tutaj wchodzicie w tą aplikację. Tutaj patrzcie, macie takie jakby darmowe Robuxy i dostajecie kod. Nie opłaca się według niego to za pięć, tego się nie opyla, tego co teraz klikam. Y, bardziej to i to i to. Y, I monety możesz, możecie zdobywać w sposób na przykład y, taki, że możecie wpisać kod. I ja na przykład możecie wpisać y, M, A, C, I, E, W, R, ale ja już wpisałem, więc nie dostanę. Z tego kodu mogę skorzystać tylko nowi użytkownicy, a ja już skorzystałem, więc nie mogę. Może, nie wiem, nie znam innych kodów, więc jakby no. Za zaproszenia na przykład znajomych też macie. I za na przykład quizy, ale quizów nie mogę robić, bo nie mam już żyć. Yy, I tutaj macie takie rzeczy na przykład. I tutaj macie gry, za które możecie dostać, yy, no te monety za używanie ich. I najbardziej się opłaca tutaj, yy, gdzieś tam była twoja aplikacja, to chyba. Bo cztery, yy, za minutę grania dostajesz czterdzieści końców. Więc ja to mega polecam. Znaczy jeszcze, jeszcze w to nie grałem, ale będę grał. I jeszcze jest jakiś był sposób. Chyba nie ma. No i tak możecie zdobyć darmowe robuxy. Więc no, goodbye.